Cześć, tu Taoczin, czyli witam was w kolejnym odcinku LCS News i wcale nie chcę tego napisu na górze. Było 54-35, jest 58-36, bo trafiłem 3 na 4, bo Gambit przegrał z Supa Hot Crew, nie wiadomo czemu. Do tego był powtórzony poprzedni mecz Gambitu z SK Gaming i wygrał SK Gaming, bo coś tam jakiś bóg był przez 30 sekund, Aatrox leczył się z pasywki co drugi hit, a nie co trzeci i od razu wojeny. Koniec świata. SK Gaming, Supa Hot Crew, Copenhagen Wolves, SK Gaming, Fnatic, tak. Całą resztę trafiłem. Mecze, jak widzicie, chcę to zrobić na szybko. Dlaczego? Bo wczoraj w końcu nie dałem rady zrobić filmu. Było pełno meczy wczoraj. Były fajne mecze, do tego był nowy tryb, był pierwszy tryb na 1 kwietnia, w ogóle ten mecz Roccat, w którym padło najmniej killi ze wszystkich meczy, a i staty do zera i w ogóle AD carry 0 killi, jedną asystę, o co chodzi, a i tak zniszczyli. Mecz był bardzo fajny, jakoś wiele highlightów nie było, ale był ciekawy, więc jakby ktoś chciał, to polecam tutaj wejść sobie, można obejrzeć cały. W sumie tyle i chciałbym przejść od razu do tych meczy, które były wczoraj, bo tutaj jeszcze były wczoraj mecze, które bardzo dużo sprawiły, tak można to nazwać. W każdym razie Fnatic wygrał z Alliance, przerywając wielką serię wygranych Alliance, ale za to przegrał z SK Gaming, które wskoczyła na pierwsze miejsce. Roccat wcześniej wygrał z Copenhagen Wolves i znowu wygrał z Supa Hot Crew, a Gambit po raz kolejny przegrał wcześniej z Supa Hot Crew, a teraz z Copenhagen Wolves. I są trochę w kiepskiej sytuacji, bo mają ledwo jeden win więcej niż Copenhagen Wolves. Cała reszta... Znaczy Copenhagen Wolves pozostały im dwa mecze, więc nie ma szans, żeby wyprzedzili Roccat, bo mają z nimi stosunek 1... Nie, mają 2-2, ale ogólnie Roccat musiałoby przegrać teraz 3 mecze. Nie, źle. Copenhagen Wolves ma jeszcze 3 mecze, więc teoretycznie mogą ich wyprzedzić. Ach, ale w każdym razie tam jest już tak, że Roccat na pewno ma minimum piąte, jakoś tak mówili w samym tym. Więc o nich to nie jest spokojnie tutaj. Chciałem zagłosować, ale mecz się już zaczął, więc nie zdążyłem. W każdym razie sam i tak mówię, że głosuję na Alliance. Tutaj nie ma większego znaczenia. Ten mecz, no bardzo bym się zdziwił, żeby Millennium wygrało. Dalej jest Roccat versus Gambit i głosuję na Roccat. Jeżeli Gambit przegra ten mecz, to to naprawdę będzie w trochę gorszej sytuacji, albo nawet bardzo gorszej czy coś. Supa Hot Crew kontra SK. No dla SK tutaj nie ma Raczej gadania za dużo. Millennium Roccat na Roccat. SK Gaming na Copenhagen Wolves. Szczerze? Zagłosuję na SK, ale chciałbym, żeby Copenhagen Wolves to wygrało. A tutaj Super Hot Crew. <laughs> Byłoby ciekawiej. Dobra, Gambit kontra Fnatic. I zagłosuję na Gambit jak standardowo przy tym meczu. Postaram się wrzucić to jakoś tak jutro o normalnej porze, żeby podsumować te mecze, wrzucić jakieś highlighty i dorzucić głosy na te, ale na razie robię to wszystko na szybko, bo mecze już się zaczęły, a wstałem dzisiaj o 16. Tak. <laughs> Bo ten tryb za bardzo wciągający jest i w ogóle chory jestem trochę i spałem, i spałem, i spałem. Więc musicie mi wybaczyć i jutro postaram się ogarnąć to jakoś lepiej i mniej na szybko, więc do zobaczenia do jutra. To było na tyle. Oglądajcie dzisiaj mecze, zapraszam, już się zaczęły, od 17 jest już 25, leci pierwszy właśnie Alliance kontra Millennium. To tyle, cześć.